Hej, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hard Hat 3. I dzisiaj pójdziemy na planszę Spikemana. Szczególnie Platformen. Nie wiem, no, z planszy Spikemana doszedłem zbyt daleko i wiem, że tam jest dużo kolców po prostu. <laughs> O. I każdy z kolców anihiluje nas na jednym ciasto. Można się domyślić. Dobra. Tak, to też nagrywam od razu po nagraniu Huntera. Bo mi się miejsce na dysku skończy. O, proszę was, nie oni. Ci, którzy grali kiedyś w Mega Mana trójkę, mają uraz po tych przeciwnikach. Są oni irytujący naprawdę. Ale to nie jest żaden problem to przejść. Dobra. W końcu coś ponagrywam, bo wczoraj totalnie mi się chciało. A, za co was przepraszam, ale... Wow. Dobra, może się dostałem trochę. I przetestuję sobie broń. W Clonemana? Nie, przepraszam. Przepraszam. Broń Lasermana. Laser, laser. Ja po tego i tamten nie mam potrzeby. <laughs> Nie jestem jeszcze aż taki głupi. Wow. Trzeba skoczyć? Dobra, podskoczyłem choć trochę. Według mnie te kolce na dole i tak są bez sensu, tutaj mogłabym się <laughs> przepaść, ale... Dla wystroju. No i co, nie mam powiedzieć, co o tej planszy, tak jak w planszy Halloweenmana, na którą narzekałem tyle, że była taka perfidna i w ogóle. To nie ma tutaj, nie mam co powiedzieć po prostu. Pierwszy raz tak naprawdę gram w tą planszę. Wcześniej i po prostu nadzieję się na końcu kolca, przepraszam. Praktycznie od razu, więc nie ma tutaj o czym mówić. No chodź, platformo. Naprawdę nie ma o czym mówić. Bo nie wiem, dla mnie plansza wydaje się jak na razie prosta. Za dużo kolców, naprawdę. Mogliby sobie odpuścić na przykład te kolce, dać tam przepaść na dole, ale za to wstawić trochę więcej przeciwników. Wyszłoby na to samo, ale gra byłaby trochę trudniejsza. Naprawdę.
Bo teraz to jest aż za proste, przepraszam was, ale to jest... Wydaje mi się naprawdę proste. Chyba może te platformy... To jest jakieś wyzwanie. Zawsze miałem problem z tymi platformami, które no, uciekłały. To w tej grze tak nie jest, ale w jednej z gier były takie platformy, po których się ślizgaliśmy. Plus musieliśmy nadganiać z nią, więc tak, to było trochę trudne. No jak? Usunęli mu pewnie slide wall, a dodali mu to, że nie można nosić jego kolców. Prześwietnie. No pokażę się. Te dwie apteczki nie są mi potrzebne właściwie. Też było perfidne. Naprawdę. Ech, to było naprawdę tak perfidne, że nie ma nawet co komentować. Nieuczciwa gra. W jednym zdaniu. Jak to platforma. Proszę, jest! Doskoczyłem. I teraz chciałbym... O, chyba mówię znowu za cicho. Muszę się tak zgłosić. Ło. Nie dokończyłem myśli. Teraz chciałem nagrać Wildland 3. Czemu tego nie zrobiłem? Niby mogę, ale tak przepraszam, tak klatkuje mi podczas nagrywania Wildlanda. Nie chcielibyście tego oglądać. Intro da się znieść. Intro to naprawdę da się znieść. Ale całe jeszcze próbowałem nagrać jeden poziom, ale naprawdę nie dałem rady. Będę musiał... Czemu nie możemy unikać tych kolców? Już się nie dam złapać. Już się nie... O, to jest... Dobra, już. To też wredne. I ciekawe, czy tamte kolce mogą zrobić na jeden cios. O, zgaduję, że tak. A, wiem, co zrobię.
O, dobra. Dzięki ci przeciwniku. Nic tobie nie musiałem się przekonywać. Czy to zabija naprawdę na jeden cios? Ej, chwila. Co? Dziwna ta platforma. Nie wiem. Szczerze, niektóre sposób tak głupią, jeszcze wręcz. Ludzie, to nie jest wodny poziom. Ja do tych kolców pewnie bym nawet nie doskoczył. <laughs> Wolę tego nie próbować, ale zgaduję, że to nie doskoczył. Aha, to... Ej, ludzie. Myślę, że tu będzie trzeba chociaż czymś wykazać, trzeba będzie przeskoczyć, nie? Może ten nie naprawdę jest za prosty. <laughs> Bo jestem taki świetnym graczem, no? Jeśli... Nie, wiesz co? Wiesz co, później dla pewności nie mam zamiaru tutaj ginąć. O, czyli że nie oceniłem tej zdolności. Super. Ja! Nie działa na kolce. Sprawdzone. O, jak miło. Wystartowała nas tak daleko. Nieważne. Wynurzyć. Zero. Super. No, czemu? Czekam na Megamana. Co to powinien przyjść? Dobra. Dobra, wskoczyłem. No, dawaj. Ło, no, czemu to jest? Nie, złe ze strony twórców. Ale ogólnie złe. Dobra, tutaj nie trzeba robić żadnych hakerowych czynów. Nie chcę się w przód, bo wiem, że zginę. Dobra. No problem. Okej, skoczyłem. To jest taki poziom... Nie, nie powiedziałbym, że to jest zły taki perfidny i tak dalej. To jest poziom bardziej taki... Nie nazwę go też nie fair play, jest fair play, ale...
Naprawdę nie tak, jakbym chciał. I tutaj nie mam bladego pojęcia, co widzieliście, co ja mam tam zrobić? Bo ja nie. Boże, mam zrobić to tak. Dobra, nieważne. I tu jest już... O, mój pomysł. Tyle. Trochę ammo. No, ale tego się nie da przeskoczyć. Żaden... No, no to żaden sposób. Kręć kółeczkiem, kręć. Naprawdę te jeżyki są tak mocne, że są aż irytujące. Nie da się tego przeskoczyć z korytarzu, no. Da się to uniknąć bronią, ale... Czy Mega Man wymagał od nas broni, byśmy omijali? Właśnie nie, i w tym jest problem. Nie potrzebuję. To gdzieś jest zapewne. Nie, jeszcze nie. Zgaduję, że to jest gdzieś Spikeman. To jest też wredne. I tak! Nie, ja się na to nie nabiorę i mam ostatnie życie. Ostatnie życie to jest moje, ja nie chcę z nim. Szybko, dobra. Tu tak mi myśli tą literkę. Ja miałem ostatnie życie. Dobra. Dwa itemki, nie zniszczę go. Zobaczymy. Zobaczymy, co to robi. O! Powiem tyle. Średnio. Aha, dobra, właśnie. Spike Man. Wow. To jest aż pobudliwy człowieku. Ej, to ciebie trafiło. Ale to jest robot. Przepraszam, że nie lubię podczas walk z robotami, chyba że walczę już NTS i totalnie wiem, jak walczyć z tym robotem, na przykład Halloween Manem, ale nie chcę zginąć, przepraszam was. Nie mam zamiaru.
<laughs> Dobra, to było banalne. Przepraszam was, że muszę się naprawdę poprawić, że to zrobiłem, ale <laughs> chcę sobie popatrzeć, jak boss pada. To prosto. Plansza, powiem to zła. To jak? Spike Spear i Spike Absorber. Wolę nie wiedzieć. Możliwe, że wiem, co to jest. Możliwe, że to jest broń, która powoduje, że nie dostaję obrażeń od kolców. Tylko zgaduję. I teraz już tylko pokażę wam, jak rzucę się w przepaść i zdobywam tą tekę. Patrzcie na to! Wow. A. <laughs> Wiem, zginę od niego. Dobra, nie udało się. To co? Cześć!